Cześć, hej. W odpowiedzi na film jednego z youtuberów, który wymyślił konkurs w wyciskaniu na klatkę piersiową, aby jak największą liczbę razy wycisnąć swoją wagę, wejdę zaraz na wagę, żeby udokumentować, ile teraz ważę. Jest około godziny 14, także jestem już po jednym posiłku. Rano waga pokazała 79,8. Zjadłem dwa posiłki, przepraszam, także ta waga już troszkę teraz podeszła. A później w siłowni spróbujemy, ile razy uda mi się wycisnąć moją wagę ciała. Mam nadzieję, że około tych 15 razy powinno wejść. Jak widzieliście, na wadze pokazało 81,75 kg. Także według zasad youtubera będę wyciskał 80 kg. Zobaczymy.
Jesteśmy w siłowni. Jak widzieliście na ważeniu 81,700, także na sztandze jest według zasad konkursu 80 kg. Troszkę doskwiera mi bark, także zobaczymy, ile to bezpiecznie wyjdzie powtórzeń. Myślę, że jednak nie będzie 15, tylko około 10. Nie mam asekuracji, także zrobię o jedno powtórzenie mniej, żeby było bezpiecznie. Mateusz wam teraz pokaże, że jest 80 kg na gryfie, żeby nie było, że jest oszustwo. No i kręcimy dalej.
<laughs> Zajebiście.
Dobrze policzyłem, było 18 razy, także trochę więcej niż się spodziewałem. Trochę stres, bo bez asekuracji. Drugie ćwiczenie, rozgrzewaliśmy troszkę barki, żeby rozgrzać obręcz barkową. Później było dwa ćwiczenia rozgrzewające na płaskiej. Teraz te 80 kg. Jedziemy dalej z ćwiczeniami. Jeszcze trochę pomęczymy klatę, później barki, ponagrywamy filmiki, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Hej, siema.